Cześć, witajcie na kanale Pani Fotograf. W poprzednim odcinku pokazywałam Wam, jak zrobić masę solną. W tym odcinku pokażę Wam, jak wykorzystać masę do zrobienia dekoracji, które możecie wykorzystać na swoim ślubie. Ja z tej masy zrobię serduszka. Takie serduszka możecie wręczyć gościom w ramach podziękowań i takich upominków dla gości, które zazwyczaj rozdają pary podczas przyjęcia weselnego. Albo można nimi udekorować salę weselną, więc jest to naprawdę bardzo proste, bardzo szybkie do zrobienia, więc zapraszam.
Przygotowaną wcześniej masę solną rozwałkowuję na grubość około pięciu milimetrów. Przy pomocy foremek do ciasteczek wycinam serduszka. W każdym serduszku nożem robię dziurkę, przez którą później przewlekę wstążkę lub kawałek włóczki. Serduszka z masy solnej przekładam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia i wstawiam do piekarnika nagrzanego do stu pięćdziesięciu stopni na około półtorej godziny. Gdy masa solna pod wpływem temperatury stwardnieje, wyjmuję serduszka z piekarnika i odstawiam je do wystudzenia. Następnie przygotowuję sobie wstążkę i włóczkę, którą przewlekę przez dziurki w serduszkach i dzięki temu będę mogła serduszka powiesić. Ja swoje serduszka powiesiłam na gałązkach bzu, które włożyłam do wazonu. Takie serduszka możecie także pomalować, możecie też napisać na nich swoje inicjały i gdy je ładnie zapakujecie, mogą stanowić fajny prezent dla gości weselnych. Dzięki za uwagę, zapraszam Was do oglądania innych filmów na tym kanale, do subskrypcji kanału oraz do odwiedzin strony Pani Fotograf.